Jestem.
Jakub Maciaszek.
Jestem.
Bartosz Oleksy. Dawid Sowa. Piotr Strózik.
Jestem.
Andrzej Urban. Marcin Wojtal.
Otaczamy dzisiaj naszą modlitwą naszych braci, kandydatów do diakonatu, później diakonów, kapłanów. Więc niech ta modlitwa zawsze im towarzyszy. Wiemy, w jakiej sytuacji teraz księża pracują w naszej ojczyźnie i w świecie. I jak bardzo potrzebują wsparcia, jak bardzo potrzebują dobrego słowa, jak bardzo potrzebują prawdy. No więc jako najbliżsi i jako ci, którzy właśnie cieszą się z posługi, korzystają z posługi diakonów, kapłanów, właśnie otaczajmy ich naszą modlitwą, życzliwością, dobrym słowem i aby w ten sposób ta gorliwość, która w nich jest teraz, by ciągle wzrastała i by dzięki ich posłudze również wzrastało Królestwo Boże. Ty na początku wybrałeś synów Lewiego do pełnienia posługi w przybytku Starego Prawa, a dzisiaj ustanawiasz trzy stopnie Twoich sług i przez święte obrzędy ich powołujesz, aby oddawali cześć Twojemu imieniu. W zaraniu dziejów Kościoła apostołowie Twojego Syna za sprawą Ducha Świętego wybrali do codziennej pomocy 7 mężów cieszących się dobrą opinią, aby sami apostołowie mogli gorliwiej oddawać się modlitwie i głoszeniu Słowa Bożego. Tym wybranym mężom przez modlitwę i nałożenie rąk powierzyli usługiwanie ubogim. Panie, wejrzyj łaskawie na swoje sługi, których przez modlitwę wyświęcamy na diakonów, aby służyli Twoim świętym ołtarzom. Prosimy Cię, Panie, ześlij na nich Ducha Świętego, aby ich umocnił siedmiorakim darem Twojej łaski do wiernego pełnienia dzieła posługi. Niech odznaczają się wszystkimi cnotami, miłością bez obłudy, troskliwością o chorych i biednych, powagą pełną pokory, czystością bez skazy i przestrzeganiem duchowej karności. Niech w ich obyczajach jaśnieje zachowanie Twoich przykazań, aby czystość ich życia pociągała lud Boży do naśladowania. Niech świadectwo czystego sumienia pomaga im mocno i niezachwianie trwać w Chrystusie. Niech naśladując na ziemi Twojego Syna, który przyszedł nie po to, aby Mu służono, lecz aby służyć, dostąpią królowania z Nim w niebie, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Nie byłoby święceń bez daru życia. Teraz nasze podziękowania kierujemy do Was, nasi drodzy rodzice. Zrobiliście dla nas naprawdę wiele, począwszy od wychowania, codziennej troski, przez moment naszego wstąpienia do seminarium i cały okres formacji do tego dzisiejszego wydarzenia. Dziękujemy za Waszą miłość, pomoc, rady, ciepło ogniska domowego. Niech Wam Bóg błogosławi.
Idźcie na cały świat i nauczajcie wszystkie narody.